Już jestem Zaluś siedemnaście, to jest kolejny odcinek z modyfikacji e, do F S A dziewiętnaście. W tym odcinku wam pokażę fajne malowania do Challengerów e, na gąsienicach. No ale przed wstępem możecie wbić na Discorda, Twitcha, fanpage'a, e, kanały z farmingiem i grami mobilnymi oraz każdą modyfikację, którą pokazuję w filmach, macie link w opisie. Dobra, to lecimy. No, to są te... Nie wiem, czy tutaj w F S ie są te Challenger M T siedem tysięcy. Tak, to są te same, tylko że ten yy, korzysta więcej koni ma i chyba taniej wyjdzie, czy nie? No, taniej wyjdzie. No, taniej wyjdzie, więc no to jest ten zwykły, tylko że lep-, z lepszym silnikiem i yy, no i taniej wychodzi. Tutaj jest ten sam. No, ty, tylko że z takim fajnym malowaniem. No, węża. Tutaj jest to samo znowu, tylko że bez ulepszeń, ale cały czarny, ale on jest taki czarny, to jest taki matowy bardziej, no, to ja bym powiedział, że to bardziej taki matowy. No, matowy bardziej. Ładnie, ładnie ogólnie Challenger wygląda, nie tylko żółty, czarny też bardzo ładnie. No, no i jeszcze tutaj kolejny z wężem, tylko że z ulepszeniem sześćset czterdzieści sześć e, koni, a ten z ulepszeniem tyle samo, a trochę droższy, ale bardzo ładne malowanie. Jak ja bym ku-, jak ja będę tam na swojej serii kupował, to ja bym brał bardziej z takim malowaniem, no bo jakiś taki, no ładniej się prezentuje niż taki o zwykły. No patrzcie, no lepiej, lepiej. No więc one tak samo działają, tylko że a jeszcze nie wiem, czy te mogą mieć. Nie, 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 jakie J C B. Bo te... Nie, mogą mieć te trzy metry. No dobra, no to... No to wszystko z, tak naprawdę z tej modyfikacji. To jest normalny Challenger, tylko że Zmienione. Takie paint joby są. W środku tutaj chyba niczym się nie różni. Dźwiękiem chyba też się nie różni. A zobaczymy. Ta, to każdy ma taki dźwięk. No więc... Tylko tamten trochę taki błyszczący jest. Bo koguty normalnie działają. Światła też normalnie działają. No więc... Z tego odcinka będzie wszystko. Dzięki za oglądanie. Daj łapkę w górę, daj subika. No i do następnego odcinka. Cześć!